Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka, wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość rok, 2 lata. To powiedziałbym, gdzie ta Keja, przy niej ten jacht. Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta Keja, a przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? No gdzie to jest? Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż, stare dżinsy wyszczępione, impregnuje kurz, w kompasie igła zardzewiała, lecz kierunek znam, biorę wór na plecy i przed siebie gnam. Gdzie ta Keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta Keja, a przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? No gdzie to jest? Przyszły lata zapyziałe, rzęsą porósł staw, a na przystani czółno stało kolorowy paw, zaokrągliły się marzenia, wyjałowiał step, lecz ciągle marzy o załodze ten samotny łeb. Gdzie ta Keja, a przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta Keja, a przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach?
W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?